Siemaneczko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest sobota, więc bardzo fajnie. No i dzisiaj otworzę sobie na odcinku trzy puszki kolekcjonera. Dwie duże i jedną małą. Puszki dostałem oczywiście ze sklepu karteina kropka p l z moim kodem Sebek. Macie kod rabatowy. No w sensie to jest mój kod rabatowy na siedem procent na każdorazowe zakupy. Link znajdziecie w opisie do sklepu. Dobra, otwieramy. Mamy małą puszkę, dwie duże. Zaczniemy sobie od tej małej. I zobaczymy, co ciekawego mi się tutaj trafi. Dobra, najbardziej jestem ciekawy, jakie tutaj będą limitki. Mam nadzieję, że to będą takie, których nie ma. Aha! <laughs> A to jest ten. Ja nawet nie zwróciłem uwagi. To jest puszka z naklejkami, ale <laughs> nie doczytałem. Dobra, tam będzie oczywiście też jedna puszka z naklejkami, a druga będzie z kartami, więc zobaczymy, co ciekawego mi się tutaj trafi. No, dwóch zawodników z Atletico, no to niezła akcja. W ogóle się nieźle machnąłem. Dobra, lecimy dalej z następną. Zobaczymy, co tutaj mi się trafi. O, Ruben Dias już, już był przecież. Dobra, lecimy. Czy w... O, znowu Atletico. Hmm, sypie się to Atletico tutaj nieźle. Dobra, lecimy z kolejną. Jestem ciekawy, ile ilu zawodników z Realu mi tutaj wpadnie. O matko, jedyna ten co taki. Yy, dobra, tu nie ma nic. Zobaczymy kolejną saszetkę. Kurczę, no chciałbym mieć album z twardą okładką. Tam sobie powklejał te naklejki. Nie wiem, zobaczymy, może uda mi się gdzieś skombinować. Yy, dobra. I mamy kolejną. Możecie napisać w komentarzu, czy bardziej Wam się podoba. O, już widzę Real Madryt. Bardziej Wam się podoba kolekcja ta naklejkowa Arda Güler. Damy na boczek, czy bardziej karty. No wiadomo, karty są fajniejsze, bo większe, ale gdzieś widziałem, że ktoś napisał, że bardziej mu się podobają naklejki. Dobra, zobaczmy, co będzie w drugiej. W drugiej, w kolejnej. Tutaj Bayern. Znowu Bayern. I tutaj już na końcu był Juventus. Także naklejki możecie też sobie zakupić właśnie na Karteina. A naklejki są bardzo fajne. No. No chyba trochę lepsze niż karty, coś mi się tak wydaje. Te karty tak szybko coś, co? Nie jest ich dużo. <clears throat> Uzupełnianie albumu też Wam zrobię w któryś dzień. Ale jeszcze sobie otworzę. O, dobra. No i co? Na tyle saszetek trafiłem tylko jednego piłkarza z Realu. Arda Güler. No to nieźle. To była mała puszeczka. Weźmy sobie teraz tą dużą puszkę z kartami. I tu, o, duża pucha fajna, co?
No, o, już widzę. No i pięknie są tutaj pakowane limitki już w folijkę. I wtedy się karty już nie niszczą, nie latają, nie? Po tych puszkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, czekajcie, ja może troszkę zrobię. Yy, o, właśnie, tak, będzie mi troszkę, będzie mi wygodniej. Dobra, jedziemy. Tych limitek chyba też dużo nie jest, tak widziałem na, na stickerze, nie wiem, czy to jest cała e, lista tych limitek. Lautaro, Olise, hmm, Cancelo i Rodri. Hmm, to fajnie. Chyba nie mam żadnej z nich. <clears throat> Gdzieś tam mam, dobra, nieważne. Zobaczmy, co mi się trafi tutaj. Opa, dobra, lecimy. I co tu mamy? Kartę specjalną. Dobra. Titan, Juventus, Atletico, okej, dobra. Na boczek. I lecimy z kolejną. Dobra. Ty, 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 tu. O, New Hero. <clears throat> Na takiej karcie chyba jest ten Endrick, tak mi się wydaje. I tutaj już bez Realu. <clears throat> Dobra, kolejna. O. Możecie napisać, czy otwieraliście już duże puszki. Co wam się tam ciekawego trafiło. Ja zawsze lubiałem te, otwierać duże puszki, bo zawsze wpadało mi coś ciekawego. Zobaczymy, czy tutaj też tak się stanie. A może i nie. <laughs> A tu musiał trafić jakiegoś Golden Ballera, na przykład z yy, Mbappé. To byłoby ciekawie. Dobra, tutaj co? O, jest Rodrigo. Luka Modric żegna się z Realem, niestety. Szkoda, no ale wiadomo, już też swoje lata ma. Chyba teraz na weekend zagra jakoś ostatni mecz. Ciekaw jestem, jak go pożegnają. No legenda, nie? O, o, jest! Tylko ciekawe kto to. Dobra, zostawimy na później. Jest yy, Golden Baller. No. Zobaczmy, co jest w kolejnej. Llorente. Atletico. Mhm. Dobra. I zaraz zobaczymy, któż tam się chowa. No właśnie tak to nie widać, nie? <clears throat> Dobra, jeszcze dwie saszetki.
O. A, nie odłożyłem sobie tego. Yy, Rodrigo. Ciach, ciach. O, tak w ogóle to my... O, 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 patrz, Kubuś, co ja trafiłem. Kylian Mbappé na bazówce, ale w końcu wpadł. A tak w ogóle, no dzisiaj jest sobota, ten filmik wrzucę wam dzisiaj. Wczoraj niestety mi się usnęło, więc nagrywam go rano, a my dzisiaj idziemy na, do kina na Stitcha. Idziemy na Stitcha, nie Kubuś? No. Dobra. I tutaj ostatnia saszetka. <coughs> No i co? W końcu mi się udało trafić Mbappé, nie? Na bazówce. No to teraz jak już trafiłem, to pewnie będzie leciał. No i dobra, została mi jeszcze ostatnia karta. Golden Baller. I kto to jest? Czy to będzie... A, pięknie, Invincible. Messi, tutaj jest oczywiście Bellingham. No nie, no bardzo fajnie. O, elegancko. Dobra, yy, została mi jeszcze ta duża puszka. Ona jest z naklejkami. Mamy tutaj piętnaście paczuszek. O, no puszki się w sumie niczym nie różnią. O, widzicie, tak fajnie powsadzali. Ciach. Puszki się oczywiście przydadzą. Dęk, dobra. No i zobaczymy, co w tych paczkach mi się trafi. Może jakiś Mbappé <laughs> jeszcze by się przydał. Dobra, no i co tutaj lecimy? Mamy świecącą. No i tutaj jeszcze Oblak. Oblaka chyba dzisiaj już miałem nawet na karcie. A zresztą, patrzcie, nawet takie same zdjęcie jest. W sensie Oblaka, nie? To samo zdjęcie. O, tu jest na naklejce, a tam jest na karcie. <laughs> No. O, Marquinhos już też był dzisiaj. Zobaczymy, co tutaj. Napiszcie, czy bardziej wam się podobają naklejki, czy karty. Silva. Ok, Brandt. O, dobra. Coś rzadko sypią tutaj się karty i naklejki Realu w tym openingu. Jak na razie tylko dwie karty i jedna naklejka. Hmm. No ale tu jeszcze trochę jest paczek, więc może coś wpadnie. Tu nic. A jedziemy z kolejną. O, ciach. O, pyk. I tu Savic, Tchouaméni, Real Madryt, o, ciach. No, to w ogóle to będziemy w Magnolii dzisiaj. Może ktoś nas spotka. <laughs> Gdzieś tam będziemy się kręcić. Dobra, Wiktor. Wiktora mamy też sąsiada. Dobra, i naklejka specjalna. Świecąca. Dobra, lecimy z kolejną. I co tutaj?
Mamy Hero. I jest to Di Marco. Diaz znowu. Schlockenbeck, McKinney i Hercules. Hercules Poirot. Taki kiedyś był, nie detektyw. Dobra. Co tu się świeci? Hero. Naklejka Hero. Sancho. Dobra. I ty, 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 cyk. No zobacz, tu coś jeszcze z Realu, żebym sobie tak do kolekcji mojej prywatnej wrzucił. Co nie? Wiecie, o co chodzi. Okej, kolejna saszetka. I tutaj Juventus. Müller. No i nic. Dobra. Mhm, kolejna. Cyk. A tu co? Tu nic. Naklejka specjalna, kolejna. Tutaj jest Suarez, tylko że w piżamie. <laughs> Wiecie, nie? Wstał i poszedł na trening. Nie przebrał się z piżamy w strój. Yy, nie, no trochę słabo to wygląda, nie? Że nie ma tych licencji. Ci piłkarze, oni tak są, no. Griezmann, no ale co zrobić? Dobra, zostały cztery saszetki do końca. Bilans, dwie karty, dwie naklejki. <laughs> O, ten pan już był z tymi bujną, z tą bujną fryzurą taką. Dobra, i co? I nic. Jeszcze trzy saszetki do końca. Coś specjalnego tam się świeci. A tutaj jest nic ciekawego. Dobra, Barcola. Też w piżamie. I tu już nic. Ostatnie dwie. I co tutaj będzie? Ach, dobra. <clears throat> A już się nie mogę doczekać. Już niedługo zaczną się meczyki. Neto będzie co oglądać. Neuer, B V B i nic. No i ostatnia saszetka. I co tu będzie? No. Hyhyhy. Benfica na początek. Coś świecącego. Carvajal. W końcu coś mi się trafiło. I tutaj już nie ma nic fajnego. Dobra, słuchajcie, otworzyłem trzy puszki. Jeżeli chodzi o Real, trafiłem trzy naklejki, dwie karty, w tym Kylian Mbappé, więc bardzo fajnie. W końcu go trafiłem. O, cyk, cyk. I tu jeszcze w naklejce był ostatnio Carvajal specjalny. To są moje nowe limitki. I co? I Golden Baller. To tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!